Dobry, dobry, moje bobry. Witam was w kolejnym filmie z Minecrafta. Dzisiaj gram z, Ew- z moim siostrem Ewusem Gargulcem.
Witam!
Dzisiaj napadamy na wioskę.
Ciebie.
Nawzajem. Ja obiecuję, że to ja pierwszy na... O ile będzie. Nie dzwoniewka.
Będę dzwonić.
Dobra.
Au!
O kurde, ale taki miał ten kowal.
O, był kowal.
No ale już skrzynkę ukradłem. Trzeba było, trzeba było iść ze mną. Dobra, ja też ukradnę. <laughs> I co? I co, lamusie? Teraz nie masz na czym spać. A Tewka, co se robisz?
Czy jak się wykopię, pie wykopię piecyk ręką, to ja dalej będę mieć pie... To będę mieć piecyk?
No tak.
Mam piecyk!
Co? A kurde, a ja chciałem cię wrobić. Dobra, to ja wezmę swój. Serio? Bo ja nic o tym nie wiem.
Ja też. Dobra, pozbieram drewno.
To rzeczywiście.
He!
A ja myślałem, że potrzeba kilofa, żeby wykopać piecyk.
Żarty na tobie!
No trudno. Co powiedziałem, to już nie cofnę.
Widzowie, to ja wezmę trochę żelaza.
Eh,
No.
Marek, kopalnię znalazłam!
No nie. No nie bójta się. Dobra, Ewa. Se pokop. A ja to golema zatłukę.
Chwila. A nie, przewidziało mi się.
Chodź no. No to lipa, Ewa. Hono, hono. Je, je. Mocno.
Wrzucisz to na YouTube'a?
Tak, wrzucę.
Mam nadzieję, bo będę sprawdzać twój kanał.
Chcesz, żeby to było na YouTubie?
Tak.
A przecież to nagrywam.
A, okej. Oh my god!
Co?
No, znalazłam po prostu takie fajne miejsce, gdzie mogłam sobie zrobić taki fajny domek.
Wreszcie ile żelazka dostałem, uwaga. Nie, nie najgorzej, chociaż zawsze.
I kolejna kopalnia.
Dobra, to ja sobie skraftuję narzędzia, mianowicie kilof i miecz.
A ja poszukam sobie mie-
Co mnie?
miejsca na domek.
Okej.
I go już znalazłam.
Ja będę prowadził tryb koczowniczy i górniczy.
Nie.
Ewa, gdzie jesteś?
Sama nie wiem.
Nigdzie cię, nigdzie nie widzę twojego niku.
Gdzieś na jakimś zadupiu. W drzewach.
Czy w lesie wylądowałaś?
Au! Tak.
Chyba już wiem, gdzie iść. W którą stronę? E, a ty co masz dla mnie? Nie no, nie stać mnie na nic.
Wiesz co?
Co?
Nielogiczność Minecrafta robi Minecrafta Minecraftem.
No dobra. A po co to mówisz?
Jestem na pozycji minus dwa sześć dwa przecinek siedem cztery przecinek sześć dwa cztery dwa sześć.
Hm. Okej.
O!
Powtórzysz, na jakich koordynatach jesteś?
dwa sześć siedem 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 cztery zero siedem. Nie no, widzę.
Widzisz mój nick? Bo ja widzę twój.
Nie, widzę wioskę. Tak, ja widzę twój.
To dobrze.
Teraz masz Steve'a.
Siema. O, Ewa, mówiłem ci, żebyś nie komentowała mojego skina.
Ej!
Bo nagrywam.
Dobra, wytnie się.
Tylko że ja nie używam żadnego programu do montaży. I to pójdzie na YouTube'a.
A spoko, niech, niech wiedzą, że ja nie widzę twojego skina.
Dobra.
No bo wtedy będziemy mogli moj, robić moje point of view.
To może ty też se założysz kanał na YouTubie.
Gdzie będę grać z tobą?
No, albo sama. Bo to mój pierwszy film na YouTubie ze mną. Z tobą. To mój pierwszy film z tobą.
A gdzie się podziały te wcześniejsze?
Nie opublikowałem.
Mm.
No, atakuj mnie, atakuj, ja się schowam.
Marek. Nie, patrzaj.
Co?
Patrzaj. Nie, tutaj.
Aha. Widzowie! Moja siostra pokazała mi środkowego palca, guys! Kurde.
Marek, czy chciałbyś ze mną zrobić sobie cottage, cottage core domek i w nim mieszkać?
Nie będę mieszkać z sobą w domu. Przecież ty będziesz zajmowała trzy czwarte powierzchni.
Marek, pamiętaj, że z kim nie jest taki, taki gruby jak ja.
No wiem. I dobrze, żeby wiedzieli widzowie.
Co?
No to, co powiedziałaś?
Że jestem gruba?
Tak.
Okej.
Dobra.
Do spanka chrapsiu, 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 chrapsiu. Wstaję!
O cholera, mały zombie. Kurde. Kurde, znowu. No znaczy nie znowu, ale pierwszy raz na tym świecie. Ale dużo razy miałem do czynienia z małymi zombie, więc znowu jeszcze raz zapytam.
Aja.
Dobra, Ewa, to chodź.
Chwila.
Poza tym ile ma trwać ten odcinek?
Sama nie wiem.
Godzinę?
No, chyba.
To to chyba będzie nasz najdłuższy film na kanale.
Może ty będziesz gdzieś w kopalni mieszkał jak w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent tak swoich wszystkich, jak w stu dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach swoich wszystkich tych
Tych, czyli czego?
światach.
Nieprawda, ja nie mieszkam we dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach światów w kopalni. Na przykład w moim jednym z najlepiej rozwiniętych światów mieszkam na górze.
Spoko. O, tam jest jakaś kopalnia i gór, w górze. Kopalnia w górze.
Czekaj, zbiorę drewno.
Ja też.
Marek, czy chciałbyś być w his... Mam pytanie.
Jakie?
Czy chciałbyś być w historii Wattpadowej jako koto... jako catboy?
Ty? O ty! O ty! O ty!
Zabiłeś mnie!
Trzeba było o tym nie wspominać.
Dobra, teraz ja ciebie nie mogę znaleźć.
Dobra, ja też się zabiję. Dobra?
Spoko, zabij się. Catboy!
O ty. Już mam przygotowany miecz.
<laughs>
Pyk, cyk, myk, zabiję się i zabiję cię. Da, da, da. Idę zabić moją siostrę, bo nazwała mnie catboyem z jakiegoś kurde powodu. Nie wiem jakiego, ale nie chcę nim być. A dlaczego?
Catboy!
O ty kur... Przepraszam, prawie przeklnąłem. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
Nie shift, nie shiftuj mi tu.
Będę. <laughs> Catboy?
Ewa, hono ze mną. Poszukamy razem willi.
Nie.
Dobra, to sam se poszukam.
Nie jesteś na mnie wkurzony?
Jestem.
By wzięłam shift.
O ty. Ono. Kurde. Kurna twoja mać w te, nazad i we wszystkie możliwe strony. Dobra, idziemy szukać willi, ale bez Ewki, bo nie chcę ze mną.
Wzięłam shifta.
Nie obchodzi, obchodzi mnie tylko to, że idę szukać willi. Dobra. To hono. Hono na P V P.
Nie.
No nie bój się. Hono na P V P.
Nie!
O ty! Heh.
Zostaw!
Siema!
Kurde, co jest? Sie- Patrzcie, jaka muska. Boi się mnie z mieczykiem. No.
Zostaw mnie.
Dobra, to wyjdź stąd.
Wy...
Chodźmy do kopalni. O, creeper, który cię wybuchnie.
The long eye contact!
Ono, ono, o, kurde. Ono lamusie. O.
Dobra, ja
No, no. No, no, no.
lecę gdzieś na jakiś zadupienie. Mógł sobie domek fajny zbudować
Dobra, a ja uciekam. Bo mam półtora serduszka.
i sobie żyć w izolacji daleko od jakiejkolwiek cywilizacji.
Jakiegokolwiek cywilizacji?
Jakiejkolwiek!
A, bo ja usłyszałem od ciebie jakiegokolwiek. To ty źle powiedziałaś, czy ja źle usłyszałem?
Ty źle usłyszałeś.
Aha. To dobra.
Cherry, cherry lady. Czy stak, czy stak desek i sześć kłód starczy mi na domek?
Tak, starczy ci.
Spoko.
No. Teraz będę miał jedzenie.
Poszukam grzybów i miejsca do spania. Czy będziesz chciał trade? Czy będziesz chciał dostać trade? Zupa za jedną nit, nić.
A dlaczego? O ty! To zjadanie trawy. Będę miał jedzonko, a ty masz karę.
Uuu.
Dobra. Co my tu mamy?
Dawaj kiedyś robimy jakiegoś live'a z gry w Minecrafta.
No dobra. Ale jak ten film będzie miał półtora tysiąca wyświetleń.
Spoko.
Chociaż wątpię, że będą takie statystyki.
Jak będzie miał półtora tysiąca wyświetleń, to robimy live'a.
Dobra. U, już na minusowej kratce. A wiadomo, im, na, im niższy poziom, tym wyższa ilość diamentów.
Marek, idź spać!
Uff.
Nie. A!
Co?
Nie, no dostałam jakąś muzyczkę. Nie!
Czyli się boisz dźwięków jaskiń?
No. Wiesz, że jest teoria, że dźwięki jaskini opowiadają historię?
Tak, wiem. Gnoju. Dobra.
No. Ilu?
Też napis.
Piesiu.
O, diamenty! Ewa, mam diamenty!
Super.
Jestem bogaty! Nie to co ty.
Ja znalazłam kopalnię. Kolejną.
To dobrze.
<clears throat> Gdzieś tam na jakimś kompletnym zadupiu. O mój Boże, takie... Ja uwielbiam te spokojne piosenki z Minecrafta.
No dobra.
O nie!
Widziałem komunikat i wszystko się nagrało. A. Ewa wyszła.
Nała.
Kurde.
Lecę simpować!
Dobra, życzę miłego simpowania.
Na razie!
A wam, widzowie, życzę miłego dnia po odcinku. Do widzenia.